Halo, halo. Dzień dobry. Postanowiłam się dzisiaj do Was włączyć na chwilę. Udostępnię. Być może ktoś nas jeszcze więcej obejrzy. I o czym dzisiaj porozmawiamy? Z pewnością przeczytamy jak zwykle przesłania dla tych, którzy dołączą do nas. Teraz zobaczymy, czy ktoś... Są dwie osoby. O, pierwsza jest Basia. Witaj, Basieńko. No to od razu wyciągamy przesłanie dla naszej Basieńki. Basia już jest stałą naszą, e, e, nie wiem jak nazwać. Basieńko, uciekło mi słowo, <laughs> nie oglądaczką, tylko naszą, no popatrz, uciekło. Ale jest Basieńka, która jest z nami bardzo często. E, Basia Kleinschmidt. Dobrze czytam nazwisko? Kleinschmidt. Mhm. Basieńko, dla Ciebie. Najlepszym sposobem, by zerwać z nawykiem, jest wyrobienie sobie jakiegoś innego. I wyciągnę dla Ciebie jeszcze jedno przesłanie. Zdrowie i radość są teraz moim naturalnym stanem. Ale ładne, Basieńko. I zobaczymy, co tam w zielonej karteczce. Siła mojej miłości wspiera innych. Pięknie, bardzo ładnie, Basieńko. I dołączyła do nas Magdalena. Witam Ciebie, Magdaleno. Madziu, czy jak do Ciebie mówić? O, o, aż dwa. Czyżbyś Ty była pierwszy raz? Basieńka pisze, pasuje, dziękuję, proszę bardzo. I dla Magdaleny aż dwa. Tylko skacząc w nieznaną przepaść, z krawędzi znanego możesz w pełni rozwinąć skrzydła. Ach, jesteś pierwszy raz, witam Cię serdecznie. Widzisz, wyciągły się aż dwie. I czytam drugą, drugie przesłanie. Największym darem, jaki masz dla wszechświata, jest bycie możliwie najlepszym człowiekiem. I wyciągnę z różowego pudełeczka, bo to są inspiracje i iluminacje. Ktoś, kto jest u nas po raz pierwszy, ma wyciągnięte wszystkie przesłania i jeszcze przesłanie z aniołka, z kart anielskich.
Moja twórczość płynie swobodnie. Bardzo ładnie. I teraz aniołka dla Ciebie. To są takie karty anielskie. Ja nie wróżę, nie znam się na kartach. Ja często to przypominam, że po prostu mam to, te karty i po prostu wyciągam takie przesłania. Czasem na nasze spotkanie, tym razem też dla Ciebie wyciągnę przesłanie. Anioł pokoju dla Ciebie. Przesłanie anioła pokoju brzmi: otwieram swoje serce i spoczywam w pokoju boskiej miłości. Bardzo ładne przesłanie. A teraz przeczytam Kocham Cię na każdy dzień, Very Simon. Dziś jest dziesiątego stycznia. Jak ten czas leci, już dziesiątego stycznia, nie? Nic nie pokrzepia człowieka bardziej niż niezachwiana ufność, jaką się w nim pokłada. Bardzo ładne, bardzo ładne przesłanie. I przeczytamy jeszcze naszą kochaną Louise Hay, medytacje leczące duszę i ciało. Tak robię jak z karteczki, żeby się trochę rozkleiła. I przesłanie Louise Hay brzmi: wierzę w boską, wierzę, że boska inteligencja ma wpływ na moje sprawy i kroczę od sukcesu do sukcesu. Moim obowiązkiem jest robienie tego, co kocham. Wierzę, że boska inteligencja kieruje moimi sprawami, niezależnie od tego, czy prowadzę własny interes w znaczeniu materialnym, czy nie. Jestem instrumentem w rękach boskiej inteligencji. Istnieje jedyna scalająca wszystko inteligencja, która daje nam dowód swego trwałego panowania w historii naszego systemu słonecznego, prowadząc każdą z planet przez miliony lat po orbitach, wzorcach porządku i harmonii. Ochoczo akceptuję tę inteligencję jako mojego partnera w interesach. Z tą potężną inteligencją jest mi teraz łatwo skierować swoją energię na pracę. Od tej bowiem inteligencji pochodzą wszystkie odpowiedzi, wszystkie rozwiązania, wszystkie uzdrowienia, nowe dzieła i pomysły, wszystko, co czyni moje interesy tak radosnym błogosławieństwem i sukcesem. Bardzo ładne przesłanie. I Tereski Synoradzkie jeszcze otworzymy. Na chybił trafił.
Tereska Synoradzka to jest nasza e, słuchaczka i Tereska mi przy, w prezencie przysłała tą książkę, Recepty na piękne życie, i otworzyłam na stronie siedemdziesiątej gimnastyka, śpiew i muzyka. Starość znika. Śpiewaj pod niebiosa, złość znika, dobro z tego wynika. A więc jak fajnie się zaczęło. O, jak was przybyło, jak się cieszę. Jest z nami Emilia. Witam, Emilio, i dla ciebie wyciągam przesłanie. Patrz na świat z zachwytem dziecka. Bardzo piękne przesłanie. I nasza Jolencja, to już też nasza stała słuchaczka czy telewidzka, bo uciekło mi to słowo, jak Basi wyciągałam przesłanie. I dla naszej Jolencji: zostawiaj wszystko w nieco lepszym stanie, niż zastałaś. To dla ciebie, Joleczko. I jest jeszcze Monia. Witaj, Moniu. Magdalena pisze mój rocznik. Teraz nie kojarzę, co twój rocznik, Madziu. I teraz dla Moni naszej. W rękach Boga wszystko jest możliwe. Zatem czego pragniesz? No, zobaczcie, jakie przesłania. I teraz wyciągnę jeszcze przesłanie wobec tego, które być może będzie tematem naszego dzisiejszego spotkania. Pierwsze przesłanie na dzisiejsze spotkanie. Nie szukaj sensu swojego życia. Nadaj mu sens. Ach, e, twój rocznik, ta siedemdziesiąta strona. Aha, okej. I drugie przesłanie dla nas na dzisiaj. Każda komórka mojego ciała wypełniona jest światłem, które oczyszcza, uzdrawia i wzmacnia mnie. I wyciągniemy jeszcze zieloną karteczkę. Jakie to? O, aż dwie. Jestem doskonały, taki jaki jestem. Lubię siebie. Jestem doskonałą, taką jaka jestem. Lubię siebie. Każdego dnia, pod każdym względem, z każdego powodu jest mi coraz lepiej i lepiej. I zobaczymy może jeszcze dla nas aniołek.
Co to dla nas za aniołek na dzisiejsze spotkanie? Archanioł Uriel. Boskie światło promieniuje z głębi. Jestem odwiecznie promienny, miłujący i mądry. Także jakie, jakie dzisiaj weźmiemy z tych y, przesłań, zastanawiam się, jaki temat wziąć. Nie szukaj sensu swojego życia, nadaj mu sens. No właśnie, czy ktoś z Was nadaje swojemu życiu już sens? Bo wiecie, często jest tak, że my poszukujemy czegoś. Samo poszukiwanie nie ma nic złego w tym, bo myślę, że każdy z nas od dziecka rośnie i tam czegoś poszukuje, zgłębia, zastanawia się, jakiego nauczy się zawodu, co będzie robił w przyszłości. Ale jeżeli, jeżeli cały czas tylko poszukujemy, a nic nie wprowadzamy w życie, to nie ma tego czegoś, co się nazywa tutaj nadaj mu sens. Czym ja, tak teraz pomyślę, czym ja nadałam mojemu życiu sens? Na pewno mojemu życiu nadałam sens, podejmując się nauki różnych tam, w różnych kierunkach. To była taka pewna część, która nadała mojemu życiu sens, ponieważ ja uczęszczając do różnych szkół, kursów, poznawałam różnych ciekawych ludzi, a każdy człowiek to tak naprawdę książka. Książka, której nie ma w księgarni. Nigdzie nie znajdziemy tej książki, jaką jesteśmy my. Również sama się, mogłabym tak to nazwać, doskonaliłam, czyli rozwijałam się, stawałam się, co i wciąż staję, żeby było jasne, to nie jest tak, że ja już wszystko zrobiłam i, i mogę sobie usiąść i nic nie robić. Ależ oczywiście, że cały czas jest coś do zrobienia, ale to nie jest tak, wiecie, że wstaję rano i pytam siebie, hej Zosia, co tam masz jeszcze zepsutego w cudzysłowie do zrobienia w środku, nie? Nie, nie, to nie jest tak. Natomiast to wychodzi w pewnym sensie jakby samo.
I ja rozpoznaję poprzez niepokój albo poprzez jakiś, um, jakiś dyskomfort ciała i zaczynam pytać się siebie, swojej duszy. Ja najchętniej kontaktuję się z moją duszą. Jest to ta część Stwórcy, która jest tłumaczem słów. Tak jak nazywacie Stwórca, Bóg, Pramatka, jakkolwiek nazywacie tą siłę, która jest najpotężniejsza, od której to wszystko pochodzi, z której to wszystko powstało, to tak naprawdę chyba nie do końca ma znaczenie, pewny, w pewnym sensie ma, ale tu się odniosę teraz ogólnie, nie ma znaczenia, jak ją nazywasz. To jest twoje. Byle to, z czym się łączysz, rezonowało z twoim sercem. Jeżeli z tym, czym się łączysz, nazywając to Stwórcą, źródłem, wszechświatem, energią wszystkiego, co jest, kiedy łącząc się z tą energią, czujesz radość, spełnienie, błogość, to znaczy, że według tego, co ja się łączę. Ja bym nie chciała, żebym próbowała wam powiedzieć, jak to się robi. Nie, nie, absolutnie nie. <clears throat> Tylko jak ja się łączę, kiedy się łączę, to, to tym uczuciom, kurczę, nie można dać tak wyrazu ludzkich słów, tak bym powiedziała. To jest takie uczucie błogości, to jest takie uczucie spełnienia, to jest takie u-, uczucie pełni. Po prostu jak jesteś w łączności z tą energią, która spływa tak na ciebie, a jeżeli ona płynie do, do kogoś, bo, bo, bo robisz jakiś zabieg czy coś, to, to nie ma inaczej. Energia zawsze płynie poprzez osobę jako kanał, oczyszczając tą osobę i dopiero jako czysta może popłynąć do, do takiej osoby, która prosi o pomoc, uzdrowienia, czy wsparcia, czy coś. A więc ja od lat nadaję mojemu życiu sens, robiąc coś dobrego.
Na przykład nadaje sens mojemu życiu też wtedy, kiedy się z wami łączę. Ponieważ każde nasze spotkanie, jak wiecie, jest inne. Jak mnie znacie, ja nigdy nie jestem przygotowana i nigdy nie wiem, o czym będziemy mówić, bo ja tak bardzo bezgranicznie ufam właśnie tej sile, tej energii, która mnie prowadzi. I poprzez mnie płynie to, co być może jedna osoba ma usłyszeć, być może więcej, a być może wy wszyscy. Ja nie wiem. Ja się daję prowadzić. Dołączyła do nas kochana Jolcia. Witaj, Jolciu, kochana. Jakoś tak nie zawsze masz szczęście trafić, jak jestem na żywo, ale już kilka razy się udało. Dla, Jolciu, dla ciebie przesłanie. Gdy ugrzęźniesz, poproś o pomoc. I to jest z wykrzyknikiem. A więc tu kolejny temat się wyłania. Czy umiem prosić o pomoc? Napiszcie mi, kto z Was bez problemu już potrafi poprosić o pomoc. Kto z Was, albo może jak nie bez problemu, to może nie z takim dużym wysiłkiem. Czy jeżeli potrzebna Wam jest pomoc lub czegoś nie wiecie, czy potraficie poprosić o pomoc? Kto by chciał napisać mi? Kto już w jakimś sensie, w jakiejś części uporał się, że tak powiem, z tym? Bo to wcale nie jest takie proste, przynajmniej dla mnie nie było. Ja nie wiem, jak jest dla Was, ale ja, Zoja, jak Zosia Samosia, nie potrafiłam prosić latami o pomoc. Zarabiałam się wręcz, wiecie, po prostu siłaczka. Była taka lektura kiedyś, pokolenie, które trochę dłużej żyje, to zna taką lekturę, kiedyś była siłaczka i taką siłaczką byłam. No właśnie, i to, co nadało mojemu życiu sens w tej pracy nad sobą, to to, że nauczyłam się prosić. Najzwyczajniej w świecie, jeżeli czegoś potrzebuję, to o to poproszę. Nie czekam, żeby ktoś się domyślił, wiecie, o co chodzi, nie? Bo często jest tak, no przecież powinien wiedzieć albo powinna wiedzieć. Jest moją matką. Powinien wiedzieć, przecież jest moim mężem albo partnerem. Przecież powinna wiedzieć, to moja córka.
Nie, nie wie. Nikt nie wie, jeżeli o tym nie powiemy. I jeżeli my nie prosimy o pomoc, a w duchu, bo ja <laughs> wiem, jak nieraz to było, że jak miałam poprosić o pomoc, no to tutaj były, wiecie, już na, na przykład jak czegoś naprawdę nie mogłam, no to oczywiście to nie było ani, ani takie ładne, to było żądaniowe, roszczeniowe, pretensjonalne, już taką łaską. Jak sobie to przypomnę, wiecie, to okropne to było. Okropne to było, żeby nie umieć tak normalnie powiedzieć, proszę pomóż mi, proszę. I ja wam podam przykład. Ja kupiłam nową pralkę i mm, próbowałam odkręcić ten filtr. No i jak to jest nowe i fabrycznie zamknięte, to wiecie, no niestety, to, to nie jest żadna śruba. Taki, jak macie pralki, to jest taki, taki, no nie wiem, taki, takie pokrętło, ale było on tak mocno za, za, zapieczone, że niestety nie mogłam sobie poradzić. Więc po prostu poprosiłam, znaczy dzwoniłam, nie odbierał, bo gdzieś tutaj, jak ten pan, który robił mi remont, dał mi kontakt do sąsiada tutaj w bloku na ósmym piętrze i właściwie to jest jedyna osoba, którą tu znam w tym bloku. I napisałam es em es a, że potrzebuję tej pomocy. I najzwyczajniej człowiek w świecie, najzwyczajniej w świecie zszedł i po prostu męską ręką, wiecie, odkręcił, no to ja już sobie zakręcam, już teraz po swojemu mogę to odkręcić. Kiedyś nie wiem, co bym robiła, wiecie, nie wiem, czy ręczniki, czy jakieś kombinerki szukała, czy coś, a teraz nie, teraz zaczęłam się zastanawiać, kto mógłby mi pomóc. Jest to trochę trudne, jak jest się obcą gdzieś w danym mieście, w danym bloku, wiecie, bo jak się żyje ileś tam lat z tymi ludźmi, to już skądś tam z widzenia przynajmniej dzień dobry, wiecie, że na drugim piętrze, czy na trzecim, czy na piątym mieszka ten, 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 a tak jak zupełnie kogoś nie znacie, no to, to to jest trochę trudne, ale jednak ta nauka proszenia o, o tę pomoc to, to przyszła, więc zrobiłam to i jak najbardziej tą pomoc dostałam. Kamila pisze, ja proszę męża o pomoc, to muszę się nasłuchać, że już powinnam sama potrafić to zrobić lub ojejku znowu. No właśnie, ale też Kamila, wiesz co? To jest też istotne, bo ja o tym dobrze wiem. Jakim tonem i w jaki sposób mówimy do mężczyzny. Nie tylko do mężczyzny, do kobiety też, ale szczególnie do mężczyzny. Mężczyźni mają wręcz alergię na postawę roszczeniową. No wiesz, tutaj jest coś do zrobienia, albo tu, no już to tyle jest zepsute, albo coś tam. Kobiety mają taki zwyczaj, ja nie mówię, że wszystkie, przepraszam, gdybym, gdybym miała tam, nie chciałabym kogoś urazić, ale większość kobiet myśli, że mężczyzna powinien się domyśleć, albo no tak jak, nie wiem, Kamila, ja, w jaki sposób prosisz, ale ja zrobiła, robiłam całą masę błędów, jak nie wiedziałam o tym, jak się prosi o pomoc. Bo to jest tu w głosie, to jest w postawie i w głosie, czy my naprawdę prosimy o pomoc. Jeżeli powiemy do kogoś, proszę mi pomóc, nie potrafię sobie z tym poradzić. Wiele razy jak zabłądziłam gdzieś w Niemczech, oni się zatrzymali, proszę, na słowo proszę mi pomóc. Jeżeli zaczniecie od tego, proszę mi pomóc, albo przepraszam, potrzebuję pomocy. Nie wywody inne, tylko konkretnie. Słowo proszę mi pomóc, ja nie wiem, próbuję sobie przypomnieć, czy, czy już w tym czasie, kiedy potrafię prosić o tą pomoc, czy ktoś mi odmówił tej pomocy. Nie umiem sobie przypomnieć. Wyciągnę, Kamilka, dla ciebie przesłanie. Być może będzie jakaś odpowiedź w przesłaniu, prawda? Dziś dopuść do głosu także innych. Słuchaj ich uważnie. To jest dla ciebie, Kamila, przesłanie, takie dające chyba dużo do myślenia. Jola nasza pisze, dziękuję, ja też nauczyłam się. No właśnie, to wielka rzecz, jeżeli się nauczymy. Dołączyła Iwonka, witaj Iwonko, i przesłanie dla Iwonki. Dzisiaj wyjdź do ludzi z uśmiechem. Życie jest zbyt krótkie, aby je sobie zatruwać niezadowoleniem. Wiecie, czasami tak wyrażamy z zaskoczeniem, nie z zaskoczeniem, takie, czasami wyrażamy to nasze niezadowolenie w sposób taki nieadekwatny do sytuacji i jeszcze jakby podkręcamy całą sytuację. sytuację. Witaj Marcin, miło. Marcin pisze, mamy mężczyznę. Witaj Zosiu, witam Panie, witaj Marcin i przesłanie dla Ciebie.
Twoje powołanie sprowadza się do tego, by dowiedzieć się, jakich działań oczekuje od ciebie twoja dusza i wykonaj je. To dla ciebie, Marcinie. I dołączyła do nas Ewunia, Ewa Marysia, dla, czytam dla Ewy Marysi Szatkowskiej, bo jest jeszcze, a nie, bo Ela, myślałam, że druga Ewa jest. Słowa mogą koić albo jątrzyć, niszczyć albo budować. Dzisiaj uważaj na każde swoje słowo. Bardzo ważne przesłanie. I jest z nami też Ela. Witaj, Elu. I przesłanie dla Eli od miodów. Wszystkie moje marzenia spełniają się. Wow, Ela, jakie piękne przesłanie wyskoczyło dla ciebie. Marcin pisze, dziękuję serdecznie, Zosiu, proszę bardzo. Także wiecie, z tym proszeniem jeszcze to jeżeli nas nie nauczono w dzieciństwie, jeż-, czyli jeżeli nie widzieliśmy w swoim domu, że nasza mama potrafi poprosić tatę, albo nasz tato, w przypadku mężczyzn, potrafi też poprosić mamę o coś, to już mamy ten start lżejszy, tak to nazwę. Ale jeżeli nie nauczyliśmy się tego w domu, jeżeli mama nieświadoma zupełnie w głosie mama twierdziła, że ona mówi grzecznie przecież, ale wiecie na pewno, o co chodzi. Jeżeli mówimy niby grzecznie, ale mamy to w głosie. Drugi człowiek doskonale to wyczuje. Nie musi być analitykiem, nie musi być psychologiem. Najzwyczajniej w świecie wyczuje to, że mamy nieczyste intencje prosząc. I dołączyła do nas Lucy. Witaj, Lucy, Lucy. I przesłanie dla ciebie. W jaki sposób możesz okazać dzisiaj komuś miłość? Bardzo ładne przesłanie. A więc komu? Ja myślę, że to każdy z nas dobrze, żeby sobie zadał to pytanie. Komu dziś mogę okazać miłość? Kochani, to nasze takie dzisiejsze poniedziałkowe spotkanie. Włączyłam się do Was, żeby z Wami chwilę pobyć i jeżeli się uda, mam bardzo spontaniczne, znaczy ja wiedziałam, że ten gość będzie u mnie, tylko jest to osoba bardzo dużo pomagająca ludziom i bardzo zajęta. Większość z Was zna tą osobę i myślę, że lubi.
I jeżeli będzie dobre łącze z, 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 z tej drugiej strony, czyli osoby tej, tej drugiej, może się nam uda, bo jest tam problem czasem z internetem, to około siedemnastej połączę się z Wami jeszcze raz z naszym gościem. Monia pisze, ja zawsze słyszałam od mamy, dam sobie radę, nie <laughs> będę prosić, dopiero teraz uczę się prosić. Dokładnie tak, Moniu, dokładnie tak. I to jest, wiecie, i ten mężczyzna czuje się niepotrzebny, bo ta kobieta nie chce go poprosić, dam sobie radę. Monia pisze jeszcze, ostatnio zauważyłam, że popatrzę tylko na kogoś i ludzie widzą moją prośbę w oczach. No widzisz, widzisz, Moniu. I dołączyła Irenka do nas, a więc dla Irenki przesłanie. Moje ciało i mój umysł są wolne od choroby. Jestem zdrowa. Irenko, masz bardzo ładne przesłanie, być może coś ci dolega. El, Elunia pisze, bardzo dziękuję. Wszystkie marzenia spełniają się, a te, które jeszcze się nie spełniły, na pewno prędzej czy później się zrealizują. Zawsze w to wierzyłam. Czego wszystkim życzę. Dużo radości, kochani. I, i dla ciebie, Eluniu, i dla was wszystkich, kochani. A więc czuwajcie, około siedemnastej powinnam się z wami połączyć z bardzo fajnym, znanym gościem, którego bardzo lubicie. No, no to będzie niespodzianka. Dobra, kochani, to dziękuję serdecznie. Dziękuję, że byliście ze mną i że te spontaniczne, jak zwykle, spotkanie. Jeszcze Ela dołączyła Błaszkiewicz, więc może mi się uda jeszcze szybko dla naszej Eli. Powiedz światu tak, płyń z prądem. A więc na zakończenie bardzo piękne. Madzia też bardzo dziękuję i ja Wam bardzo dziękuję. I do usłyszenia około siedemnastej ze wspaniałym gościem. Do usłyszenia, papa.